Andrzej Klimuszko, polski zakonnik, myśliciel, zielarz, powiedział kiedyś: chcesz być zdrowy, młody, nie stroń nigdy od wody. Myślę, że zakonnik miał na myśli przede wszystkim o to, aby w ciągu dnia spożywać dużo wody, ale na pewno myślał też o otwarciu basenu w Radomsku. Plusk!
Tak, dyrektor właśnie żabką odpływa w stronę brzegu.
Otwarcie jutro o 14:00.
Tak jest. Ja tak patrzę, co u nas w programie, ale zanim co u nas w programie, to bardzo koncertowy sierpień nam się zrobił, panie dyrektorze. Tak za nami koncert Doroty Miśkiewicz, Pola Chobot, Adam Baran i przyjaciele. Przed nami Tomasz Drozdek, Kapela Podwórkowa, była też Pijana Sypialnia. No pięknie się to układa.
I myślę, że już możemy również zapowiedzieć, oczywiście to będzie w czasie spadających liści, czyli jesienią, ale na pewno na naszej scenie pojawi się podpisana umowa Andrzej Piaseczny, Piasek, a w listopadzie na pewno gościć będziemy Korteza.
I teraz oboje patrzymy na Wojtka Pachutę, nie bez powodu.
Nie bez powodu, bo...
Bo 2 września, drodzy Państwo, 100. odcinek programu Kultura ma głos, tadam, dadam, dadam, a na finał zagra Forsal i bardzo się cieszymy.
I o tym wydarzeniu więcej za tydzień w programie Kultura ma głos, a teraz już powiedz, co dzisiaj.
Tak, tylko dodam, że Wojtek gra w Forsalu na basie.
A teraz powiedz, co dzisiaj.
Już mówię, tak. Za chwilkę w naszym studiu Joanna Sroczyńska opowie o tym, co też się dzieje na warsztatach plastycznych prowadzonych przez panią instruktor, a dzieje się ho, ho, ho. Marta Renik jak zawsze zaprosi do kina. Będzie też łączenie tym razem telefoniczne z Tomkiem Drozdkiem, który zaprosi na warsztaty, które będzie u nas prowadził i na koncert, który odbędzie się, panie dyrektorze,
W piątek.
W piątek, 27 sierpnia o 18:00.
Muzyka całego świata, instrumenty całego świata to w piątek zaproszenie w dzisiejszym programie. A teraz do słuchania programu zapraszają Wojtek Bas-Pachuta, Sebastian Pierzchalski, Jola Dąbrowska i Krzysztof Zygma. Kłaniamy się nisko.
Uwaga, uwaga, drodzy Państwo, w naszym studiu pani Joanna Sroczyńska, instruktor, który przez ostatni tydzień prowadzi warsztaty w sali tanecznej.
Dzień dobry, pani Jolu, panie dyrektorze.
Witamy.
Czy państwo słyszeliście, że NASA namierzyła niezidentyfikowany obiekt na orbicie Ziemia?
Nie.
Z 12 dzieci na pokładzie.
Pierwsze słyszę. Pierwsze słyszę.
No.
Tak, to jest pracownia pełna pomysłu.
I gdzie lecicie?
Lecimy od poniedziałku, na tej orbicie się znajdujemy i z tą załogą kapitalną, pracowitą lecimy na planetę Małego Księcia.
O kurczę. A to ja już wiem, co tak hałasowało w nocy ostatnio, bo samoloty po prostu, a to nie były samoloty.
Nie były samoloty, to były te zapracowane dzieci, do tego stopnia zapracowane w naszej pracowni, że pytam jednego uczestnika, który gdy opiekun po niego przyszedł, bo wyciąga przekąskę, ja mówię, dlaczego nie zjadłeś tego w przerwie?
To nie były samoloty.
A on mówi, bo byłem zapracowany, nie miałem czasu.
Ale ta przekąska to też jakaś chyba zmodyfikowana, bo w kosmosie to tak nie do końca można, no kurczę, no.
No zmodyfikowana, szczególna, tak jest, tak jest.
Dobrze, to ja już teraz wiem, dlaczego od kilku dni otrzymuję dziwne sygnały. A to NASA kontaktuje się z Miejskim Domem Kultury w Radomsku.
NASA chce, tak, tak jest.
Wszystko wiadomo, wszystko
Wszystko pod kontrolą,
Pod
jest pod
wszystko pod kontrolą.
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 Oni na pewno też jakąś notkę umieszczą na swojej stronie, że wykonaliśmy już kilka ładnych rzeczy, bo mamy za sobą kosmiczne klocki, które już są skończone. Są portrety dzieci w skafandrach kosmonautów, bo dzieci bardzo chciały doświadczyć, jakby to było, gdyby oni byli tymi kosmonautami właśnie w pełnym rynsztunku. Mamy za sobą również próbę łapania światła kosmicznego, lampiony robimy, więc to jest już wykończone. A przed nami jeszcze kosmiczne nakrycia głowy i parada tychżeż w piątek.
Ja mam prośbę, czy może być taki skafander dla pana dyrektora też wykonany?
Nie tylko dla pana dyrektora, ale i dla pani, pani Jolu.
O matko.
Postaramy się, żebyście państwo poczuli tę kosmiczną moc, jak to jest być tym astronautą.
Nie, bo my przed 100. odcinkiem to tak w kosmos wystrzelimy chyba.
A ja już myślałem, że pani Jola chciała mnie wysłać <laughs> w kosmos.
Chcecie wiesz. <laughs> Dlatego troszkę
Kobiety są okrutne.
Naprawdę.
Dobrze, powróćmy na Ziemię.
okrutne.
Aha, w piątek rozdamy kosmiczne dyplomy.
I jakiś finał chyba pani szykuje taki, ho!
No dokładnie, już zaanonsowałam, będzie parada kosmicznych nakryć głowy. Zapraszamy właśnie, żeby zobaczyć, jakie to dzieci stworzą je.
I oczywiście w niedzielę o 10:30.
Wielki finał na dużym ekranie. I zobaczymy wszyscy, co się działo w tym kosmosie przez tydzień. I pani Asia jeszcze przeprowadzi dodatkowe warsztaty.
To wszystko w niedzielę.
Tak, to jest w niedzielę.
Już teraz zapraszamy. Dobrze, ja to wszystko zapisuję, wysyłam do NASA.
Tak jest.
Jesteśmy umówieni. Kosmiczne wakacje
Pracownia pełna pomysłów.
w Miejskim Domu Kultury w Radomsku, a naszym gościem była
Joanna Sroczyńska.
Dziękuję.
Z kosmosu powracamy do Miejskiego Domu Kultury w Radomsku. Uff, jak tam było dziwnie. Ale za to bezpiecznie i pięknie jest w kinie Pasja naszej placówki. Jest z nami Marta Renik. Witamy.
I co też się dzieje, Marta, w kinie Pasja?
W kinie Pasja dzieje się wiele. Skoro powróciliście z kosmosu, to zabieram was w podróż w czasie z oszałamiającą animacją Wyrolowani. Wspólnie z Olą i Olem odbędziemy podróż w czasie, wyruszymy w przyszłość tym razem i będziemy ratować gatunek flumaków. Na wieczornych seansach Czarna Owca, czyli słodko-gorzka opowieść o współczesnej rodzinie, w której każdy ma czegoś dość i w końcu tłumione przez lata kryzysy, konflikty, pragnienia eksplodują i każdy zacznie żyć na własny rachunek, przynajmniej tak im się będzie wydawać. Czy będą szczęśliwi? Przekonamy się, oglądając film Czarna Owca. Również w naszym kinie premierowo 20 sierpnia skandalicznie zabawny film o małościach wielkich ludzi, film The End. Poznamy 7 typowych gwiazd, celebrytów, którzy dadzą się wciągnąć w tajemniczą grę, a jej finał nikt się nie mógł spodziewać.
Moment, moment, moment. Panie dyrektorze, jak tam u pana z łapaniem flumaków?
<laughs> Bardzo dobrze. Ja chciałem powiedzieć tylko jeszcze w nawiązaniu do tego kosmosu, że tu w czasie będziemy podróżować z Olą, tak?
Olą i Olę.
Olą i Olę, a my w kosmosie między innymi byliśmy z Tymkiem.
I łapać flumaki.
No dobrze, ale wracamy.
Z Tymkiem, no.
Co mieliśmy łowić, pani Jolu?
Zupę nic.
<laughs> Zupę.
Zupa nic od 27 sierpnia.
Ale do tego powrócimy za tydzień.
Do tego powrócimy za tydzień. Również zapraszamy na kino familijne, biuro detektywistyczne Lesego i Mai Rabuś Pociągów, gdzie będziemy poszukiwać sprytnego złodzieja, a w ramach bajkowych poranków familijnych wracamy z Mustangiem z Dzikiej Doliny, Droga do wolności.
Czy już teraz możemy przypomnieć o tym, że na zakończenie wakacji ponownie zapraszamy do kina na Leżakach?
Kino na Leżakach 28 sierpnia o godzinie 20:30, Park Solidarności, obowiązkowy punkt w naszych terminarzach i będziemy oglądać na noże.
I będzie pogoda.
To teraz na pewno, to teraz powracamy do skandalicznie zabawnego filmu. Zwiastun na koniec dzisiejszej naszej rozmowy, a gościem była Marta Renik.
Ty miałeś mi zabrać na jakiś after.
No, afterlife.
Wszyscy go znaliście, graliście w jego filmach. Co sądzicie o jego śmierci?
Pękło mu serce po prostu.
Gdyby nie Radek, nie byłoby mnie tutaj.
A już za chwilę nasi bohaterowie przestaną.
Może czas wszystko przemyśleć i powiedzieć prawdę.
Ja mu dziewczynę
Ja na niego do psów nadałem? Ktoś go zabił.
Odmowę mamy.
To niemożliwe.
Tu się dzieje.
Wirtualna, oddawaj to wszystko ty.
Czy wy jesteście jacyś
Dlaczego my? Dlaczego nas wybrałaś?
Everything is...
Zgodnie z zapowiedzią łączymy się teraz z Tomaszem Drozdkiem. Witamy i pozdrawiamy z Radomska.
A gdzie się dodzwoniliśmy?
Dzień dobry, ja pozdrawiam na razie z Katowic, ale już niebawem będę mógł też pozdrawiać cały świat właśnie z Radomska, mojego rodzinnego miasta.
Tomasz, tak, do Radomska za momencik jeszcze powrócimy, ale chciałem się ciebie zapytać, wędrujesz, obserwuję na twoich stronach internetowych i na Facebooku cały czas w drodze.
Tak, no jakoś tak te wakacje się z powrotem zrobiły na szczęście muzyczno-pielgrzymkowe, to znaczy tak jeżdżę z miejsca na miejsce, grając w różnych swoich przedsięwzięciach i solowych. W tym roku właśnie bardzo się cieszę, bo chyba najwięcej w swoich solowych przedsięwzięciach, no i tak trochę wzdłuż i wszerz Polski.
To teraz już powróćmy do Radomska.
Bo przed nami warsztaty. Czego możemy się spodziewać w Radomsku?
3 dni moich autorskich warsztatów Instrumenty Świata, na które przywiozę około 100 różnych, różnorodnych instrumentów z całego świata.
Czy będzie jakaś ciekawostka?
Albo czy to przyjedzie ciężarówką?
Przyjadę busem z przyczepką.
O.
<laughs> Natomiast moim zdaniem to będzie 100 różnych ciekawostek właśnie. To znaczy, że każdy z tych instrumentów raczej jest jakąś ciekawostką. Najczęściej jest tak, że na warsztatach, kiedy na początku pytam uczestników o wymienienie nazwy któregokolwiek z instrumentów, które widzą rozłożone najczęściej na dywanie, na podłodze, to rzadko się zdarza, żeby chociaż jeden został od razu wymieniony. A na warsztatach musimy się nauczyć 100 nazw, także będzie co robić.
Oczywiście instrumenty dla ciebie to wszystko, co nas otacza. Miałem zadać pytanie, na czym jeszcze nie grałeś, ale to chyba głupie pytanie.
Nie, nie, dlaczego? Ja zawsze odpowiadam, że instrumenty, których jeszcze nie mam, to są instrumenty, na których jeszcze nie grałem. Natomiast jeśli chodzi o przedmioty, to rzeczywiście tak, to każdy przedmiot ma jakieś walory dźwiękowe i można też, myślę, że na warsztatach też ten wątek poruszę. O, to może z takich jeszcze przywiozę kilka ciekawostek typu właśnie przedmioty, które tak naprawdę mogą być też instrumentami muzycznymi, a w moich filmikach można zobaczyć właśnie, jak na Facebooku, na YouTubie, na Instagramie, jak często przedmioty użytku codziennego po prostu mogą być użyte bez przerabiania w jakikolwiek sposób jako instrumenty muzyczne.
Tu pan dyrektor wcześniej powiedział, że jesteś cały czas w drodze i mam takie nieodparte wrażenie, że dodzwoniliśmy się do samochodu i chyba nie jesteś nim sam.
<laughs> Tak, tu przed chwilą Róża, moja córka, coś próbowała podpowiadać, ale jesteśmy aktualnie, można powiedzieć, w okolicach domu, gdzie w tej chwili mieszkamy, właśnie wracamy, także teraz jest takie zwykłe, lokalne podróżowanie.
Pozdrawiamy całą rodzinkę i Jolu, uporządkujmy warsztaty z Tomaszem Drozdkiem w Miejskim Domu Kultury w Radomsku.
Tak. Tak, zakończone finałowym koncertem 27 sierpnia, wcześniej warsztatowo w MDK przez 3 dni.
Zapraszamy oczywiście wszystkich, nie ma limitu wieku.
Nie ma limitu wieku, jeśli chodzi o, to znaczy jeśli chodzi o warsztaty, to warsztaty jak najbardziej mają charakter
Wręcz całe rodziny, prawda?
Rodzinne.
familijny, tak, także zapraszamy ludzi w różnym wieku, a jeśli chodzi o koncert, absolutnie żadnych, żadnych, żadnych ograniczeń też nie ma.
Tomasz, już teraz możemy również zapowiedzieć wrześniowe wydarzenie, bo do Radomska powrócisz we wrześniu w ramach koncertu, który organizujemy wspólnie z Fundacją Inicjatyw Kulturalnych.
Tak, będzie to projekt zrealizowany z programu ministerialnego, na który przygotujemy. Będzie to koncert, do którego wybrałem 12 pieśni z książki napisanej, stworzonej przez pana Marka Kopra. To jest bardzo sentymentalna dla mnie rzecz, bo to był mój nauczyciel w Państwowej Szkole Muzycznej
Znamy, znamy.
Mhm.
pierwszego stopnia w Radomsku. Tak, i ta książka jest bardzo dużym, bardzo ważnym wydarzeniem dla naszego regionu, bo jest to zbiór pieśni, ludowych pieśni regionu radomszczańskiego i projekt nazywa się Zapomniane pieśni ziemi radomszczańskiej. No i właśnie taki koncert przygotowujemy, ale też to będzie 25 września, wieczorem koncert, a do południa też będą warsztaty śpiewacze, podczas których będziemy chcieli właśnie kilku tych pieśni nauczyć, tak żebyśmy wieczorem podczas koncertu mogli wspólnie muzykować.
Pamiętasz, że ostatnio jak byłeś w Radomsku, właśnie rozmawialiśmy o tych nutkach, prawda, pana profesora.
Tak.
Świetnie.
Tak, jeszcze bardzo, bardzo się cieszę z tego przedsięwzięcia, że to się dzieje i cieszę się.
Świetnie, że wróciłeś do tego pomysłu. To znaczy, że go wziąłeś na swoje barki.
<laughs> Znaczy, oczywiście ja też nie sam będę dźwigał, to mogę powiedzieć, że będą też goście, będzie doskonały skrzypek Jacek Dzwonowski, z którym współpracuję od lat, będzie Marzena Lam-Chłoniewska, znana też w Miejskim Domu Kultury w Radomsku.
Mhm.
I też tu ciekawostka, również uczennica pana Marka Kopry, z tym, że ja byłem w szkole muzycznej, a Marzena była jego studentką na uczelni w Częstochowie. I oprócz tego jeszcze gościnnie wystąpią Krzysztof Stępień i Przemysław, bardzo proszę o podpowiedź, gitarzysta i akordeonista, zapomniałem teraz niestety nazwiska, ponieważ jeszcze osobiście się nie znamy. Dobrze,
Powiedzmy, że to mgła covidowa.
<laughs> Dwóch muzyków, z którymi dopiero się poznam właściwie przed samym koncertem, również stypendystów FIK-u, którzy również byli uczniami pana Marka Kota, wybitni muzycy radomszczańscy, akordeonista i gitarzysta.
Świetnie, bardzo cieszymy się na spotkanie z tobą i to sierpniowe, i to już wrześniowe. Zatem do zobaczenia w Radomsku. Naszym gościem był Tomasz Drozdek. Na zakończenie programu również pocztówka dźwiękowa, twoja pocztówka dźwiękowa.
Tak, i w pocztówce dźwiękowej ja już zrobię takie przedstawienie właśnie wokalistki, która pojawi się na wrześniowym koncercie i zapraszam Państwa do wysłuchania utworu Rybicka, który stworzyłem wspólnie właśnie z Marzeną Lamchłoniewską.
Zapraszamy, dziękujemy bardzo za rozmowę, dziękujemy bardzo za wysłuchanie dzisiejszego programu. Jola Dąbrowska i Krzysztof Zygma. Do zobaczenia, do usłyszenia za tydzień. To będzie 99.
9.
wydanie naszego programu, a już za 2 tygodnie, co tu się będzie działo. Do usłyszenia w programie Kultura ma głos.
Kultura ma głos.
Stanę ja się maleńką rybicką i popłynę ja do morza z wodzicką i tak twoją nie będę i przy tobie nie siędę. A mam ci ja takie siateczki i wyłowię ja te małe rybeczki i tak musisz moją być, bo się nie masz kędy skryć. Stanę ja się siwym gołąbeckiem i ulecę ja do nieba z wietrzyckiem i tak twoją nie będę i przy tobie nie siędę. A mam ci ja taki miecz przy boku, co on zwojuje ptaszynę do boku i tak musisz moją być, bo się nie masz kędy skryć.
A ty, Marysiu, jako anioł w niebie, oto Jasieniu przybył tu do ciebie. Dajcież Marysie Jasiowi ku ich wiecznemu ślubowi. A ty, Marysiu, jako anioł w niebie, oto Jasieniu przybył tu do ciebie. Dajcież Marysie Jasiowi ku ich wiecznemu ślubowi.